Poszedł się przejść i...
Ja cię tyle razy zraniłem, że po prostu ja wiem, że jesteś świnia, chuj, dupę. Ja rozumiem to. Tylko po prostu daj mi ostatnią szansę, ostatni raz. Po prostu ostatni raz, proszę cię. Ostatni raz. Naprawdę będę inny człowiek. Będę inny człowiek. Proszę cię, ostatni raz. Nie mogę cię błagać o to, żebyś mi zaufała, tylko po prostu ostatni raz. Będę naprawdę innym człowiekiem. Od jutra po prostu zobaczysz, że jest inny blask w oczach. Po prostu proszę cię. Zauf- Nie mogę cię prosić o zaufanie, tylko proszę cię, zobacz to, że naprawdę mi w tym momencie doszło do mnie, że cię zraniłem. Ja nie chcę cię... Już cię straciłem, tylko po prostu naprawdę nie, ja chcę to odzyskać, rozumiesz? Chcę to odzyskać. Ja chcę to odzyskać. Nawet siostra mi mówiła, człowieku, ty masz... Nie, nie spierdol tego. Bo nigdy w życiu coś takiego ci się nie przytrafiło. A co zrobiłem? Spierdoliłem to. Więc ja chcę nie tylko i wyłącznie sobie, tylko wszystkim dookoła pokazać, że ja potrafię. Ja chcę. Od poniedziałku. Mówiłem już Danielowi, jeśli nie powiem ci, że nie idziemy do koledżu, masz mi zapierdolić w ryj, masz mnie bić. Tak mu powiedziałem, ja chcę się nauczyć zasranego angielskiego, w dupie mam, nie będę zapierdalał na fabryce, bo co mi po tej fabryce? Tak jak ci mówiłem z tym zasranym sędziami, tylko po prostu ja to mówiłem, bo miałem sam złość do siebie. Że ja nie potrafię, a inni potrafią. Ja chcę po prostu się zmienić. Wszyscy, twojej mamie pokazać, że mogę być normalnym chłopakiem, normalnym, cywilizowanym człowiekiem. Ja chcę po prostu pokazać to i wszystkim, a najbardziej udowodnić sam sobie, gdzie już w tym momencie, w tym momencie dopiero zacząłem wierzyć w siebie, a miałem wysrane na siebie, co się ze mną stanie. Ja chcę po prostu udowodnić sam sobie, że po prostu umiem. Że, że nie skończę tak jak reszta mojej rodziny. Proszę cię. Będę innym człowiekiem, przyrzekam ci. Przyrzekam ci, będę innym.
O nie.
Ale